Ja jestem za takim rozwojem zrównoważonym. Nie można się zachłystywać na przykład genetycznymi jakimiś próbami poprawiania tej żywności. Oczywiście, że one poprawiają, tego nie unikniemy, że modyfikacje genetyczne spowodują, że na przykład pomidory są takie, a nie inne, one są bardziej odporne na zarazę ziemniaczaną, ale za to mają grubą skórę, więc i niesmaczne są, prawda? Rzodkiewka też nigdy nie była taka jak jabłko prawie, nie? Więc to futurystycznie, jeżeli chodzi o żywność, to ja sądzę, że to jednak będzie prowadzone w sposób zrównoważony. No oczywiście powrotu nie ma do takiej, ja nie wierzę na przykład w ekologiczne żywienie człowieka i w ekologiczną żywność. Nie ma możliwości. Na piasku, jeżeli pani nie da nawożenia właściwego, to ten ziemniak naprawdę urośnie ekologicznie, tylko taki mały. Tylko kto będzie uprawiał takie te ziemniaki? Więc to nie wierzę i sądzę, że to jest znowu jakieś lobby, które chce się dorobić na tym. Ale sądzę, że bez nawożenia, bez środków ochrony roślin, ja się też przez jakiś czas zajmowałem środkami ochrony roślin, nie będzie rolnictwa. No co, będziemy głodować? Ja sobie nie wyobrażam tego. To już głód był kiedyś, nie? Zaraz po wojnie był głód. Więc wiemy, jak to było. Natomiast także jest jedna rzecz, która mnie w nauce i w ogóle w takich futurystycznych wypowiedziach, że opluwa się na przykład cholesterol, ale nikt nigdy nie powie, że z tego bez cholesterolu to też by człowiek nie żył i nie funkcjonował tak, jak należy. Więc trzeba zawsze patrzeć na obydwie strony. Wydaje mi się, że środki ochrony roślin będą coraz bardziej przyjazne środowisku, czyli będą takie, które będą się łatwo metabolizowały w środowisku naturalnym. Sądzę, że nawożenie również zostanie odpowiednio załatwione i ta żywność siłą rzeczy będzie zdrowsza, że nie będzie tych pozostałości pestycydów. Także ja patrzę w przyszłość optymistycznie. Sądzę, że naukowcom nie powinno się ani nakazywać niczego, ani przeszkadzać specjalnie, dlatego że z reguły są to ludzie, którzy wiedzą, co czynić, żeby jakoś poprawić jakość życia.